Kurwa, Jarosz.
Denenenene. Lakusia ma 0, 12, 0?
No. Aha, to tak dymasz?
Only drink that.
On drink that.
Witam.
No defuj. No i...
Nie ma chuja, przegramy tę rundę.
No defuj, kurwa. No zdefuj to, proszę cię. Kurwa, dał mnie. Na połówkę ci zdefowałem, wiesz.
Ty, ten koń ma buty, widziałeś to nawet?
Ty.
No tak.
Oh, why did you die, bro? Why did you die? Just tell me, just tell me.
Why did you die? Tell me.
Yeah. Why did you die?
Why did you die?
Die. Tell me.
But why did you die?
Why did you die?
You die too.
Why did
Tell me, why did you die?
I die too. I didn't know.
Why did you die?
Why did I die? I don't know what did I. Hey, bro, what am I? Hey, oh, hey, what are you doing?
Jarosz do Rejny mówi tylko tak. Nas nie oszukasz. Nas nie oszukasz.
Baby, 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 ah. Ah. I will break my monitor, I swear.
I'm gonna break my penis.
Double doorsy.
Jet jebana nasza.
Last player standing.
I'm good for three.
One.
She's not ready.
Odsunę w bezpieczne miejsce.
Satchel out.
Ej, Jarosz!
Thrash is going again.
Ale nie we mnie!
Drive by.
Ej, Dominik, jesteś ze mnie dumny?
Ej, Marycha, widziałaś, jak zabiłem? Oj, oj, oj.
Award, award, award. Ara, ara ci powiem za każde zabicie, jejku.
One enemy remaining.
Ara.
U mnie. Kurwa!
Co?
Jest Marycha i Dominik. I to są i dejterzy i oni podchodzą do siebie i robią tak. I robią tak.
Smutne.
A ja robię wtedy tylko tak.
Ciach, ciach, ciach.
Ale jestem najlepszy z naszej drużyny.
Let's play a little bit Smoke.
Tak mówi tabela.
Ja już jestem tak upocony, że mi całe jaja pływają, nie?
Chujowo.
Uciekaj. Kurwa, dobra, wlazła w to. Spryciarze.pl.
<laughs> Kurwa, po prostu taki gameplay, kurwa, nie? Stone'em pod line-upy. 360p i kurwa, watermark spryciarze.pl.